Nazywam się Ireneusz Stobiecki. Zajmuję się profesjonalnie uzdrawianiem kwantowym i bioenergoterapią. Moja metoda uzdrawiania jest niezwykła. Ma ogromne zastosowanie w leczeniu rwy kulszowej i bólu nie do zniesienia, nie do wytrzymania. Zobacz, jak zlikwidowałem u mężczyzny silną rwę kulszową. Bóle kręgosłupa i nogi były do tego stopnia, że mężczyzna płakał. I żadne zabiegi nie pomagały. Żadne leki nie pomagały. Sytuacja stawała się coraz bardziej dramatyczna. Pomogłem temu panu. Wbrew wiedzy medycznej. Bez inwazji, bez dotyku, energią. Po zaledwie kilku sesjach uzdrawiania kwantowego. A już po pierwszej sesji nastąpiła ogromna poprawa. Bóle rwy kulszowej podatne są na działanie mojego promieniowania pola kwantowego. Dzięki umiejętnościom odczuwania energii w dłoniach i umiejętnościom przekazywania naturalnej energii bez dotyku w okolice kręgosłupa, w okolice lędźwi i w okolice kończyny nastąpiła natychmiastowa aktywacja samoregulacji organizmu. Rwa kulszowa ustąpiła, pomimo że medycyna nie widziała możliwości pomocy. Mężczyzna powrócił do zdrowia po, po uzdrawianiu kwantowym, a lekarze nie rozumieją, co się stało. Drodzy Państwo, nauka często stoi w obliczu chorób, które wydają się, że są poza zasięgiem wszelkich metod leczenia. Jednak dzięki uzdrawianiu kwantowemu, jakie ja reprezentuję, istnieje możliwość pomocy nawet tam, gdzie nauka stała się bezradna. A to uzdrowienie przeze mnie mężczyzny z ciężkiej rwy kulszowej jest jednym z tych niezwykłych, które wydają się przekraczać granice fizyki i medycyny. Mężczyzna skazany na cierpienie, gdzie żadne leki nie pomagały, został uzdrowiony. Kiedy nerw kulszowy, który jest najgrubszy w ciele, z powodu choroby zostanie trwale uszkodzony, jego regeneracja może być już niemożliwa. A uzdrawianie kwantowe właśnie daje tą możliwość. Moja metoda sprawia, że organizm odzyskuje ukrytą zdolność do samoregeneracji na ogromną skalę. Drodzy Państwo, energia to ogromna moc.
Energia, którą uzdrawiam ja dziś, to przyszłość. To przyszłość medycyny, to przyszłość nauki, to przyszłość ludzkości. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do kolejnych odcinków.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów.
Polish Radio, Chicago.
Cierpiał na silne bóle rwy kulszowej. O własnych siłach nie mógł się poruszać. A do gabinetu uzdrowiciela został przyprowadzony przy pomocy żony i syna.
I po tych kilku minutach tej terapii wyszedłem po prostu na parking. Pan Sobieski kazał mi wyjść na parking, czy mogę wyjść na parking i przejść się. No i swobodnie wyszedłem, bez żadnej pomocy. Natomiast przed, przed terapią po prostu mnie żona z synem przyprowadzili. U lekarza się leczyłem, to mi dali tylko tabletki przeciwbólowe i tyle. A tutaj po tej terapii puściło i, no i chodzę do dzisiaj w porządku. No mi łzy leciały i byłem calutki mokry przecież wtedy przy tej terapii.